Witam wszystkich. Dzisiaj o transformatorze. Są tacy, co tasakami tną. Są tacy, co rozbierają. A ja miałem taki cały za, zalepiony w takim plastiku, nie wiem, chyba od Mańka. Wziąłem go trochę, obtłukłem i jedziemy. Ja wam pokażę, jak ja to robię. No. Oczywiście nie każdy będzie mógł to zrobić, bo nie ma takiego urządzenia, no ale ja... O, tu sobie robię szparkę, tu sobie robię, o, zwykła siekierka, nie jakiś tam tasaczek popieprzony, o. Ważne, aby wszystko było równo, o, żeby, bo jak będzie coś krzywo, to wyskoczy. O, już jest krzywo. Muszę po, poprawić. O, kurde. Jedną ręką to ciężkawo. Żeż ci się zakręciło. O, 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 o. Żeż ty, kurde. No. I jeszcze tutaj muszę patrzeć, żeby o, w kadr trafić. I jedziemy. Po co napierdzielać młotkiem? O. Jedną ręką. Przy okazji trening jak na siłce. O. I po sprawie. Teraz do górki. O. Ważne jest, no to ciężko trafić, żeby, żeby było w tym. Nie przez różne te te. Teraz wam pokażę. Żeby trafić w blaszkę, ale tu nigdy się nie trafi. Zawsze jest ta, ta blaszka trochę, trochę w, w jedną się trafi, w drugą się przejdzie. I tego. Gdzie jest mój śrubokręt? Trzeba rękawiczkę, bo to jest ostre.
O, jakieś pudełeczko by się zdało jest. O. Mario wczoraj tasak popsuł. A po co to? Trzeba sobie kupić taką praskę i tyle. O. Hop, siop. Hop, siop. Hop, siop. A niby taki był w plastiku. To chyba od Mańka. Maniek to zawsze patrzy, żeby ja się namęczył, ale ja się nie namęczę. O. Lubi bąki zbijać, jak to dzisiaj napisał, że lubi patrzeć, jak inni pracują, on zbija bąki. No, są różne zboczenia, no. A ja lubię pracować. Jak nie pracuję, to chory jestem. Oczywiście dla siebie, nie dla państwa. Państwo to tylko lubi człowieka wyzyskać. Pracuj do siedemdziesiątego, do osiemdziesiątego. A potem gówno ci damy. O. No. Zostało <coughs> to poobierać i po ptokach. No. I tak z każdym, z dużym, małym. Obojętne. No. Dzisiaj jest wyzerowane wszystko. Jedziemy następny tydzień. Ale tu już mi się nie mieści. Już muszę dodatkowe półki tutaj. O. No nic. Będziemy działać dalej. No to wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam wszystkich.